Mamy już 29 marca 2025 roku, a wciąż nie widać rozwiązania problemów dla The Walt Disney Company w związku z Królewną Śnieżką 2025 w box office. To właśnie dlatego Bob Iger, dyrektor generalny Disneya, wpada w czystą panikę nie tylko z powodu kontrowersji wokół Rachel Zegler, ale także całej fali krytyki dotyczącej tego filmu i tego, jak nawet niegdyś zaufani krytycy, którzy zawsze bronili Disneya, zaczynają się od niego odwracać. Tak źle jest z tym filmem. Naprawdę. Nawet jeśli spojrzysz na ocenę na IMDb, wtedy naprawdę zobaczysz, jak bardzo ten film jest zły. To jest świat Hollywood. Zasubskrybuj. Jeśli jesteś nowy i polub ten film, aby zobaczyć przyszłe aktualizacje. Bardzo dziękuję także za wielkie i serdeczne wsparcie. Jedna rzecz na temat Rachel Zegler to fakt, że wiemy, iż jej szkolenie z zarządzania kryzysem trwa nadal. I to nie tylko ze strony dyrektorów Disneya, ale także samej Rachel Zegler, która sprawia wiele problemów. Nie tylko za kulisami, ale także teraz w oczach opinii publicznej. To właśnie przyczynia się do gwałtownego spadku wyników Królewny Śnieżki w box office. Spójrzmy prawdzie w oczy. Nie chodzi tylko o Rachel Zegler. Ona jest dużą częścią problemu, tak, ale wiele ma również do czynienia z faktem, że po pierwsze to po prostu zły film, a po drugie to Bob Iger zatwierdził całe to szaleństwo od samego początku. Co ciekawe w całej tej sytuacji to fakt, że już wiemy, iż Rachel Zegler bierze udział w tej operacji kontrolowania szkód organizowanej przez Disneya i że zaczyna to na nich odbijać się rykoszetem, ponieważ wiele rzeczy w ostatnim czasie ewidentnie idzie w dół. Jeśli chodzi o opinię publiczną i o to, jak Rachel Zegler miała w zasadzie złagodzić kontrowersje wokół Królewny Śnieżki, to naprawdę obróciło się przeciwko Disneyowi. Porozmawiajmy teraz o tej sytuacji. Kontrowersje wokół Królewny Śnieżki i drama z Rachel Zegler tylko pogłębiają problemy The Walt Disney Company. Jednym z najnowszych aktywnych rozwojów sytuacji jest to, co związane jest bardziej z Rachel Zegler i działaniami, które producenci Disneya musieli ostatnio podjąć, aby temu zapobiec. Dalszy chaos wokół trasy promocyjnej tego filmu. Jednym z głównych wydarzeń, które mają teraz miejsce, jest to, że Rachel miała pojawić się w programie The View. I to nie byle jak, bo przebrana za Królewnę Śnieżkę. Miała tam omawiać krytykę oraz publiczne oburzenie związane z jej filmem. To miało być elementem działań Disneya w ramach zarządzania kryzysem. Jednak Rachel naciskała na producentów Disneya, że chce poruszyć swoje poglądy polityczne podczas występu w The View. Gdyby dostała okazję do rozmowy z takimi osobami jak Whoopi Goldberg, Joy Behar i Sunny Hostin, chciała skupić się na swoim poparciu dla Palestyny. Ta nagła potrzeba, by Rachel Zegler poruszyła ten temat w programie, została szybko zakwestionowana przez producenta, który nadzorował ją na planie. Okazało się, że Zegler była tak sfrustrowana publicznym oburzeniem, że nie tylko chciała otwarcie skrytykować recenzentów na żywo, ale także zamierzała wpleść w rozmowę swoje poglądy polityczne i całkowicie odejść od scenariusza przygotowanego przez kierownictwo i producentów Disneya. Sytuacja stała się tak napięta, że ostatecznie musieli nie tylko usunąć ją z planu, ale także wielokrotnie przeglądać z nią przygotowane kwestie, które miała poruszyć w The View.
Kryzys osiągnął taki poziom, że producenci Disneya byli zmuszeni siłą wyprowadzić Zegler z planu i całkowicie odwołać jej występ. To zmusiło Whoopi, Joy i Sunny do nagłego zmienienia tematu i znalezienia nowego wątku do dyskusji, ponieważ Rachel Zegler została usunięta z planu przez producentów ABC. Obecnie Disney rozważa, czy w ogóle pozwolić jej ponownie pojawić się w The View, chyba że zgodzi się trzymać ustalonych tematów i skupić się wyłącznie na filmie Królewna Śnieżka oraz kontrowersjach z nim związanych. Zrobili coś bardzo podobnego, jak pewnie pamiętacie, z Amandlą Stenberg z The Acolyte, gdy pojawiła się fala krytyki i kontrowersji wokół Gwiezdnych Wojen latem 2024 roku. Tamto również skończyło się totalną porażką, ponieważ wyglądało na wyjątkowo nieszczere. Podobno Rachel Zegler była ekstremalnie oburzona tym, że Disney usunął ją z planu i dodatkowo sfrustrowana tym, że syn jednego z producentów Disneya publicznie skrytykował ją w mediach społecznościowych za to, co działo się za kulisami Królewny Śnieżki. To kolejna duża sprawa. Być może słyszeliście o tym, a być może nie. Ale syn jednego z czołowych hollywoodzkich producentów Disneya ostro skrytykował Rachel Zegler na Instagramie. Naprawdę postawił ją pod ostrzałem i zrobił to, w mojej opinii, w pełni zasłużenie. To wszystko jednak obróciło się przeciwko niej, ponieważ cała ta frustracja doprowadziła do tego, że jeszcze bardziej chciała odejść od przygotowanego scenariusza w programie The View. I właśnie dlatego sytuacja ponownie wymknęła się spod kontroli. Ten film, trasa promocyjna, próby zarządzania kryzysem przez Disneya, absolutnie wszystko, co dotyczy tej produkcji, to jeden z najgorszych momentów w historii The Walt Disney Company. I to nie tylko w 2025 roku, ale prawdopodobnie w ciągu ostatnich 10, a może nawet 15 lat. Uważam, że jest to jeszcze gorsza katastrofa niż porażka serialu The Acolyte. Ale przejdźmy dalej. Co ciekawe, sytuacja staje się jeszcze gorsza, ponieważ dyrektor generalny Disneya, Bob Iger, już teraz panikuje, zastanawiając się, co zrobić z Rachel Zegler i jej przyszłymi występami w The View. Rozważa, czy w ogóle ponownie zapraszać ją do programu, ponieważ jej obecność spowodowała poważne zakłócenia dla Whoopi Goldberg, Joy Behar i Sunny Hostin, które musiały improwizować i zejść z przygotowanego scenariusza przez całe 13 minut. Według osób próbujących załagodzić sytuację, Rachel Zegler planowała publicznie skrytykować Disneya w mediach społecznościowych. Podobno zupełnie nie radzi sobie z krytyką, a fakt, że Disney musiał interweniować w związku z jej wcześniejszym zachowaniem w internecie, również mocno ją uraził. To kolejny dowód na to, że jest bardzo narcystyczna i całkowicie skupiona na sobie, jakby zasługiwała na całą uwagę i wszystkie możliwe nagrody za ten film. Właśnie wtedy wiadomo, że popełnili ogromny błąd, zatrudniając kogoś takiego jak Rachel Zegler. Wszystko, czego dotknie Zegler, kończy się albo jako klęska finansowa w box office, albo jako totalna porażka pod względem oglądalności.
Wszyscy dobrze o tym wiemy, prawda? Widzieliśmy, co stało się z jej wcześniejszymi filmami i projektami. Niektóre z nich nawet nie doszły do skutku. Ale co jest tutaj naprawdę interesujące? Cała sytuacja z producentami Disneya stała się tak napięta, że musieli wkroczyć, usunąć ją z planu i jeszcze raz przeanalizować przygotowane kwestie. Rachel próbowała wrócić na plan The View i ponownie poruszyć kwestie polityczne. Znowu musieli ją usunąć. I to oni mają pełną kontrolę nad tą sytuacją. Moje zdanie na ten temat? Nie sądzę, żeby kiedykolwiek dostała ponowną szansę pojawienia się w The View. W rzeczywistości nie sądzę, żeby kiedykolwiek pozwolili jej ponownie wystąpić w tym programie, ale zobaczymy, bo Bob Iger nadal to rozważa. Jeśli ma choć odrobinę zdrowego rozsądku, powinien powiedzieć: nie, Rachel Zegler nie pojawi się w The View. Koniec. Kropka. Podsumowując, powoduje także kolejne problemy z Gal Gadot, próbując zrzucić winę na jej poglądy polityczne jako przyczynę porażki filmu w box office. Szefowie Disneya desperacko szukają sposobu, by trzymać Rachel Zegler z dala od występów na żywo, ale tak, żeby nie było to zbyt oczywiste. I to kolejny problem. Nie chcą, żeby stało się oczywiste, że Rachel nie pojawi się już w żadnym programie na żywo. Ale w tym momencie całkowicie wykluczyli ją z The View. Nie chcą, żeby rozmawiała z Joy Behar, Sunny Hostin czy Whoopi Goldberg, tak jak zrobiła to Amandla Stenberg podczas kontrowersji związanych z The Acolyte. Tam też było ogromne oburzenie i krytyka ze strony fanów Gwiezdnych Wojen. Próbowali przedstawić Amandlę Stenberg jako ofiarę i publicznie ją pocieszać na żywo. Jeśli chcecie, możecie to sprawdzić. To było tak żenujące i sztuczne, że aż trudno było w to uwierzyć. Teraz próbowali zrobić dokładnie to samo z Rachel Zegler, ale zamiast tego ona chciała pójść w stronę polityki, co Disney całkowicie odrzucił. Ogólnie rzecz biorąc, chętnie usłyszę, co macie do powiedzenia na temat całej tej sytuacji. Dajcie znać w komentarzach. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy materiał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, aby wesprzeć kanał. Do zobaczenia następnym razem.